Po wielu latach starań, zabiegania o fundusze i sponsorów, ratownikom z Legionowskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego udało się w końcu dopiąć swego. W piątek odbyło się uroczyste otwarcie nowoczesnej bazy WOPR w Zegrzu Południowym.
Oprócz niewątpliwego wkładu wszystkich instytucji, wszystkich sponsorów, sympatyków, ludzi dobrej woli, których oczywiście gościmy tutaj dzisiaj, oprócz wkładu pracy ratowników, to jest, nie ulega wątpliwości, przede wszystkim Twoja osobista wielka zasługa.
Odczuwam oczywiście ogromną satysfakcję. Bardzo się cieszę, że ratownicy Legionowskiego WOPR-u mają w końcu godne warunki do tego, żeby przebywać na dyżurach i w związku z tym będą lepiej pomagać ludziom i lepiej pełnić swoją służbę.
Baza legionowskiego WOPR to jednak nie tylko pomieszczenia socjalne, sypialnie, kuchnia i łazienka. To w tym miejscu znajduje się główne centrum łączności ratownictwa wodnego dla całego województwa mazowieckiego.
205, akcja.
Jak widzimy, najnowszej generacji sprzęt, który umożliwia łączność bezpośrednią nam tutaj z pogotowiem lotniczym. Zdjęcia satelitarne, które na bieżąco są aktualizowane, zdjęcia właśnie Zalewu Zegrzyńskiego.
Ratownicy dyżurują w centrum łączności przez 24 godziny. Przez całą dobę w gotowości czeka grupa interwencyjna. Baza legionowskiego WOPR ma bezpośrednią łączność z pogotowiem naziemnym, z lotniczym pogotowiem ratunkowym, policją, strażą pożarną oraz z Centrum Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego Wojewody Mazowieckiego.
To jest takie miejsce, które jest absolutnie wzorcowym, pierwszym tego typu rozwiązaniem w województwie mazowieckim i śmiem twierdzić, że być może pierwszym w Polsce.
Decyzja o tym, aby Centrum Łączności znajdowało się w bazie legionowskiego WOPR-u, nie była przypadkowa. Stało się tak ze względu na jej położenie. To bowiem nad Jeziorem Zegrzyńskim wypoczywa największa liczba turystów na Mazowszu. To po pierwsze. Po drugie, to nagroda za profesjonalizm legionowskich ratowników.
Jest to jedna z czołowych jednostek WOPR-u i myślę, że dorównuje, spokojnie można porównywać do tego, co się dzieje w Sopocie, na Wielkich Jeziorach Mazurskich, aczkolwiek tam te akweny się troszeczkę różnią. Natomiast natężenie, jakie mamy, zwłaszcza w sezonie letnim na Jeziorze Zegrzyńskim, sami widzimy to, co tutaj się dzieje, wymaga tego, żeby tu był nowoczesny WOPR w pełni wyposażony i on taki jest.
Co pozytywnie wpływa też na turystykę powiatu legionowskiego, bo turyści chętniej wypoczywają tam, gdzie czują się bezpiecznie.
Wszyscy chcielibyśmy nie tylko dobrze wypocząć, ale wiedzieć, że naszym dzieciom czy nam samym nic się nie stanie, a jeśli już zdarzy się wypadek, że będzie miał nas kto ratować, a tutaj nad jeziorem mamy takie bardzo profesjonalne służby. Dzisiaj nawet nieoficjalnie wojewoda zapowiedział, że przeznaczy środki na karetkę wodną, która będzie już własnością nie tylko Wynajmowana czy użyczana przez WOPR, w związku z tym ta baza sprzętowa się poszerza coraz bardziej.
A o tym, jak działa system ratowniczy nad Jeziorem Zegrzyńskim, można się było przekonać podczas symulacji wypadku na wodzie. W akcję ratunkową byli zaangażowani płetwonurkowie, karetka wodna, karetka naziemna, a także śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Akcję, trzeba przyznać, przeprowadzoną wzorowo.